Siemanko, siemanko, witajcie już w drugim odcinku w Slap Battles. No, znów! Co się... Dlaczego? Tak jak w poprzednim odcinku na starcie praktycznie. Teraz znów na starcie. Głównie orzeł. A, w ogóle ja zwykłą ten. Nie no. Zapomniałem, że ja zwykłą sobie ustawiłem. Założę to. Ja w ogóle bardzo chcę zdobyć tą. No ogólnie. Bardzo mi się podoba. Jak widziałem u typów. Co się... Tego... Ja nie widziałem, żeby go zaznaczyło. Ty typ ma pilota inny jeszcze? Który typ ma pilota? Ten z tego samego. Wiecznie drugiego biło. Smutne. Mogę powiedzieć, jak zdobyć kilka rękawic. Pilot akurat co kilka, co chyba, no, co długi czas pilot leci samolot i na ten samolot jest 10% i on rzuca orbsa. Jak się zbierze tego orbsa, to się właśnie to dostaje. Nie no, ale chociaż go zaznaczyłam. Mam pomysł. Żeby się tu dostać na ten. Ta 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 ta. Możecie się domyślić. O nie! Coś. Halo, dlaczego ten talerz nadal lata? Dlaczego? Ten talerz nadal latał. I w ogóle ten pilot tą rękawicą da siebie zepchnąć. A, o, przynajmniej. O, nie podostał.
Jak jestem słaby, to wybaczcie. Bo po prostu, no, ja nie za dużo gram w tą grę. Gram chyba, nie wiem, od 3 dni. No fajna, fajna, kolega mi pokazał. Tak, dobrze. Nie wiem, czy to przez typa. Typ ma pilota też. A nie, to nie pilot. Nieważne. Dzięki. Ja wiem. Tutaj jest niewidzialny typ. Tak! Tutaj jest niewidzialny typ! Tak, spadł! Jakie to jest kozackie! Jak ja wiem, gdzie jest niewidzialny typ. Ghosta używa. Tutaj ghost. Beka. On serio myśli, że nie da się go w ogóle zauważyć. O, to ja pójdę tu. No serio. Jest, pójdę. O, no, bym chciał spróbować zdobyć 100 slapów. Nie no. Dostał. Ajajaj. Dwóch się bije. No bijcie, bijcie, bijcie. No dobrze, dobrze, bijcie się, dobrze. Ty bij, bij, bij. Ja nie chcę, ja nie chcę. No idź, gościu, po niego. Idź, idź. Nie no, wy się bijcie. Ja nie chcę się bić. Ja czterech się bije, piąty korzysta. Super. Czterech się bije, piąty korzysta. Nie no. Trochę rip, rip. A, U.
Jaki on użył? A, ten plusher. A plusher za ile jest? To jest chyba tu plusher. Nie. Za ile on jest? O, jest! Nie. Serio? Serio taka kupa? Kupa. Kupa. A, errorem mnie walą. Super. Nie. To. Właściwie to bym mógł być trolem, ale nie chcę trollować ludzi. Za katar przepraszam. No ma się katarek, ma. Nie wiem, czy nie zrobić tak jak tamten typ, że wezmę sobie to i na niewidce po prostu wejdę. No chyba tak zrobię, bo i chcę wejść na ten talerz. Niewidka. Tu sobie przejdę obok. Nara. No, no, dalej, dalej. O, mam pomysł. Bardzo kozacki pomysł. Nara! <laughs> Smutne. The cake was Eli? Co to jest? Nie znam angielskiego do końca. Nie no, shardem do mnie strzela typ. Nie, to teraz ty. Mam plan. Wykonam go sam. Tu, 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 tu. Mhm. Mhm. Wykonałem ten plan całkowicie sam. No co? Okej. Proszę zdąż, proszę zdąż. Błagam, błagam. Zdążę, zdążę. Nara. Ty smutny. Ja chcę zdobyć shard. Shard, shard, shard. Shard. Shard.
No nie widzę. Chyba będziemy kończyć. Nie no, mogę jeszcze tak potrolować chwilkę ludzi. Trolik, trolik, super będzie. Ten typ nawet pewnie nie zdąży wejść, a ja go zepchnę. No Bibi. Nie, to będzie takie smutne. No leci, leci. Wchodzisz, wchodzi. Tak, wejdź, wejdź, wejdź. On mnie strollował. No, będziemy kończyć powoli, bo... Emotkę można? Nie, nie można. A poczekaj. Można. Będziemy kończyć. Więc... Nara.